Jak szybko przeanalizować niszę produktową na Amazonie? Ze strony głównej Amazona klikamy w zakładkę Bestsellers na górze. Po lewej stronie pokaże nam się drzewo z kategoriami, po prawej stronie wyniki wyszukiwania i możemy po lewej stronie zagłębiać się w coraz to niższe kategorie. Rozumiem, że macie zainstalowaną już wtyczkę z Helium 10 X-Ray, więc kiedy dotrzecie do tej niszy, która Was interesuje, klikacie po prostu na dodatek Chrome w Waszej przeglądarce na górze. Wtyczka pobierze najważniejsze dane na temat produktów, które właśnie widzicie w wynikach wyszukiwania. Wtyczka wyświetli nam w bardzo przejrzysty i czytelny sposób wszystkie dane na temat tych produktów w okienku na środku ekranu, a my wedle naszych potrzeb będziemy mogli sobie je posortować według prawie 20 różnych kryteriów. I słuchajcie, zawsze szukamy produktów, które tak naprawdę są słabymi produktami z niskimi ocenami, mają słabe listingi, ale bardzo dobrze się sprzedają. I to jest dla nas okazja do tego, aby wejść w daną niszę i zabrać kawałek tego tortu sprzedażowego dla siebie. Po więcej kontentu na temat sprzedaży na Amazonie, budowania własnej marki, rozwijania biznesu na Amazonie zapraszam na mój kanał YouTube, który nazywa się dokładnie tak samo jak to konto na TikToku, czyli amz.elite.